Trzy, dwa, jeden. Cześć, salam! Mam na imię Sahar, jestem z Iranu i dziesięć lat temu przeprowadziłam się do Polski i dziś rozmawiam na temat trzy rzeczy, które totalnie nie mają sensu w Iranie. I kiedy mówię totalnie nie mają sensu, nie żartuję, naprawdę nie żartuję. Ale e, to jest taki temat, e, wydaje mi się, dla Was bardzo, bardzo interesujący i ciekawy. Czemu? E, temat jest bardziej na dzisiaj, e, zaczynam od pierwszej. Temat jest alkohol. Picie alkohol w Iranie. E, ogólnie picie alkohol w Iranie jest nielegalne, jest zakazane. Czyli w tym sytuacji, kiedy kogoś pije alkohol, dostaje karę i dostaje mandat czasami. Zależy. Bardziej karę bym powiedział, ale czasami jest mandat, jak kogoś znacie w tym cały ten system. I teraz dodaję na przykład. Na przykład, kiedy my imprezujemy, powiedziałam, że w Iranie e, jeszcze muszę powiedzieć, że wiem, e, teraz dla Was tego pytanie, czy każdy kraj muzułmański jest tak? Nie, nie każdy kraj muzułmański ma taki zasad. W Iranie też przed rewolucją jeszcze było alkohol w barze, w klubie, w klubie i tak dalej, i tak dalej. Ale po rewolucji Iran zmieniał zasady i picie alkohol weszło nielegalnie, totalnie i zakazane. Więc prawie jest on chyba pięćdziesiąt lat, chyba więcej. Pija, w ogóle picie alkohol w Iranie jakby jest zakazane. Czyli kiedy chcecie kupić alkohol w Iranie, to sam ma jakiś proces i ten proces jest <laughs> bardzo śmieszny. To nie znaczy, że w tym kraju nie ma totalnie alkoholu. Jest w Iranie, słuchajcie, alkohol, i, ale to jakby to samo jak dużo rzeczy, jakby narkotyki na przykład w Polsce są nielegalne i są tak wszędzie. To samo jest alkohol w Iranie. To nie znaczy, że totalnie nie ma alkohol, ale nie ma alkoholu w supermarkecie, sklepie. Musicie wiedzieć, jak da się kupić alkohol. I to to znaczy, znaczy tak, że w Iranie są specyficzne, konkretne osoby, e, które handlują alkohol, czyli e, oni pracują na ten branżę, Czasami robią alkohol dom, tak, tak się robi w Iranie alkohol domowy, na przykład wino się robi domowe albo arak. Arak jest bardzo podobnie do jakby bimber, jest bardzo mocne i dużo na przykład imprezę, kiedy my robiliśmy kiedyś w Iranie, jak ja mieszkałam, bo teraz nie mieszkam w Iranie, robiliśmy koktajl z arak, bo jest taniej, bo kupicie whisky, wodka w Iranie jest a bardzo drogi, b do tego jest aż tak łatwo nie jest. Musicie, musicie znać osobę, czy yy, tak, że da się im ufać, bo czasami oni kupią na przykład butelka wódka i do tego tylko yy, spełniają to do na przykład arak z tego dodają. Butelka masz wodka, ale w środku masz arak i to sprzedają. Więc do tego są takie, słuchajcie, problemy i nie problemy i zbyt dużo jest problem na temat alkoholu w Iranie, bo no, ludzie ogólnie jak imprezują się i robią imprezę domowej, jest tam alkohol, ale właśnie jest bardzo arak i kupi się arak, bo jest taniej. Ale jak się powiedziałam, to nie jest legalnie, czyli kiedy chcecie kupić alkoholu, musicie znać jakąś osobę, która handluje alkohol. Skąd taki ludzi już każdy ma jakiś kontakt i na przykład kiedy ja mieszkałam w Iranie, moje, moje przyjaciółki już mieli na przykład jeden albo dwóch osób, co znali i jeszcze ufali. Um, I jak oni takie rzeczy robią, jest jakby, jakby to jest importowane nielegalnie, jakby wiadomo, że legalnie nie, nikomu nie jest w stanie to importować. Więc no, jest, trzymamy cały ten punkt, nie? I jeżeli chcecie kupić alkohol, jest taka osoba, zadzwonicie, wys, <laughs> wys, nawet jest śmiesznie, wysłają ci jakiś menu, mówisz, dobra, się bym chciała na przykład kupić na przykład numer jeden albo numer trzy, e, zrobisz blikiem, e, albo przelew robisz i zadzwonią do ciebie, albo ci dają konkretnie miejsc, miejsce, żebyś spotkali im od razu i to e, zbierasz, albo ci oni wysłają taki do domu. Jakby od razu dajesz im twój, jak znasz i ufasz, możesz dać twój adres mieszkanie i oni e, wysłają ci direkt do twoje mieszkanie, idziesz na dół i odbierasz twój zamówienie i tyle. Więc jest alkohol w Iranie. De facto, że nie ma totalnie yy, Nie jest legalnie alkohol, to nie znaczy, że w tym kraju w ogóle nie ma. I przypominam, i to nie jest tak, że tak, czemu jest nielegalnie w Iranie, bo Iran, jak ta nazwa, Islamski Republik Iran, to jest, jest taki kraj e, taki islamski, więc picie alkoholu dla muzułmanie jest nie, nie okej, więc e, <laughs> nie wiem, jak to nazwać, czy nie okej, czy no totalnie to jest taki reguł, że muzułmanie nie, mus- nie muszą pić alkohol, jakby, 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 jaka, jak my będziemy taki super human being, nie musimy na przykład pić alkohol. E, chodzi o religijny perspektyw. E, brakuje mi słów, <laughs> słów, przepraszam. Chodzi o taki religijny perspektyw, że tak. Więc jest taki zasada, nie? No. E, co teraz jest tak, że robi na ten temat bardzo taki e, nie ma sensu, że w Iranie, kraj, który nie ma alkoholu legalnie, są rehabi- rehabilitacja na ludzi uzależnionych na alkohol. Mamy rehab, słuchajcie. Mamy rehab, jest taki specyficzne, konkretne taki e, miejsce, że ludzi, które mają problemy z alkoholem, e, tam mogą e, być albo rozmawiać na ich problemy. To są takie rehabil, rehab, tak się mówi, tak mi się wydaje, muszę sprawdzić. Nie wiem, co się mówi po polsku. Hmm, zobaczymy, zaraz powiem. Rehab alkoholowy. Ale to jest, wydaje mi się, albo ośrodek leczenia uzależnień od alkoholu. O. Więc y, to jest na mnie taki szokujące, nie? Że masz rehabilitację, jak jesteś uzależniona do alkoholu, ale no, alkoholu, sam temat alkohol jest bardzo, bardzo nielegalny w Iranie, więc to jest to. I kiedy jesteście na jakiejś imprezie i tam, tam jest już policja i jest problem, oczywiście kara dostajecie, do, no jest kara do tego, że jest dużo kara czasami. Inne kary są. Nie jestem ekspertem na ten temat, ale jak macie chęć, jest w internecie na ten temat dużo, dużo informacji, da się na ten temat czytać.
I, i to trzymam na razie tu. Co bym jeszcze dodatkowo powiedzieć, że jeszcze sam fakt, że alkohol jakby nie istnieje w Iranie, to znaczy, że jakby nie istnieje. Czyli kiedy my kierujemy w Iranie, my nigdy nie mieliśmy taki strach, jak jest to w Polsce i to wszędzie. I to jest tak naprawdę normalnie, ludzie muszą mieć taki strach, że nie musisz kierować się, kiedy jesteś na influence of alcohol, a w Iranie to my nie mamy, więc policja jakby nie jest w stanie każdą chwilę ci zatrzymać i powiedzieć, dobra, um, jest teraz ostatni, wydaje mi się, pięć sześć lat, że oni zaczynają to sprawdzać. Nie chcę kłamać, że totalnie nie istnieje. Teraz jest w Iranie taka sytuacja, że oni mogą ci zatrzymać i mają taki sprzęt, że jakby mm, y, pokazuje liczbę alkohol, ile procent i tak dalej, i tak dalej. Ale to powiem szczerze, to jest ostatni pięć sześć lat albo maksymalnie dziesięć. Kiedy ja już mieszkałam w Iranie, takie rzeczy, że jeszcze nie, jakby nie, nikt tego nie sprawdził. I my pomiędzy, <laughs> bo mm, pomiędzy y, młode ludzi zawsze był ten żart, kiedy widzicie, y, osoba bardzo wolno i fajnie trzyma zasadę, kiedy kieruje, to znaczy, że e, pił alkohol, bo inaczej wszyscy w Iranie tak kierują. Wiem, że to nie jest śmieszne, wiem, to nie jest to bezpiecznie, ale dalej taki rzecz istnieje, istnieje w Iranie i niestety jest totalnie nie ma sensu, bo a no, nasz rząd wie, że w Iranie jest alkohol, to, to wszyscy o tym wiedzą, to nie jest tak, że jak nie widzieli, że taki rzecz jest, czemu my mamy um, no, rehabilitacja na ludzi, to, które są uzależnione do alkoholu. I sam fakt, że kraj jest muzułmański, to nie znaczy, że, że ludzie nie piją, to nie jest prawda. Dużo ludzi piją alkoholu w Iranie. Nie chcę powiedzieć wszyscy, nie. Są ludzie, że trzymają takie zasady i nie chcą pić alkohol, ale to nie znaczy, że, że w ogóle nie pije się alkohol w tym kraju i czasami my Irańczycy potrafimy pić dużo, dużo <laughs> i nie mało. Więc to jest pierwsza rzecz. Drugi rzecz w Iranie totalnie, absolutnie nie ma sensu, jest na temat internet. W Iranie Instagram jest filtrowany. Co to znaczy filtr? Nie wiem, jak to powiedzieć. To jest, to, to znaczy, że bez V P N, taki sprzęt V P N, że pokazuje mieszkacie poza Iranem gdzieś, nie jesteście w stanie mieć dostęp do Instagram.
E, I dużo ludzi mają Instagram w Iranie. Wszyscy używają tego V P N. Ludzie to sprzedają ten V P N wszędzie i nawet to napisanie macie przez taki sklep, że sprzedamy V P N. Rząd o tym wie, ale dalej Instagram, jeszcze wydaje mi się YouTube, jest filtr. Nie, jak jesteście w Iranie, jak podróżujecie do Iran, musicie mieć taki dobry V P N instalowanie na twój komórkę albo twój e, laptop, bo inaczej nie masz dostępu do większość, większość strony internetowej, bo w Iranie jest um, filtr. Mm. Czy to znaczy, że ludzie nie używają Instagram? Znowu nie. Dużo ludzi używają, ale muszę powiedzieć jedną rzecz. Y, takich rzeczy, które teraz my mamy problem w Iranie, i ja mówię, no tak, większość ludzi kupią takie V P N, to są te dla ludzi, to im stać na kupienie V P N, bo taniej nie jest w ogóle. I na przykład czemu, czemu czasami ja dostaję tego problem, czemu czasami e, ludzi e, e, na przykład nie reagują do takich rzeczy, że nie mają sensu. Słuchajcie, pomyślcie sobie, że taki wielki kraj jak Iran, który ma osiemnaście milionów ludzi mieszkając, um, nie wszyscy naprawdę wiedzą, co się dzieje poza Iranem czasami. Bo jakby to sama sytuacja, jak powiedziałam na temat telefon, internet, to sama sytuacja my mamy w telewizji. Wie, większość kanałów, które ludzie mają dostęp bez kupienia um, satellite, e, są takie kanały, które pokazuje Iran jako najlepszy kraj, <laughs> że poza Iranem wszystko, wszyscy, wszyscy, co mieszkają, mają źle, mają beznadziejne i ludzi, co, co ogólnie my mamy w Iranie, jest cudowne. Więc czasami my jaka, <laughs> my jaka żart, kiedy nudzimy się, patrzymy, co pokazuje nasz kanał w Iranie, bo naprawdę oni pokazują, że Iran ma wszystko jasne, super mamy życia, ludzie mają wszystko i tak dalej, i tak dalej. Więc gdzieś, kiedy macie dużo rzeczy jak sensorowane i filtrowane i czasami my jako ludzi, to na przykład mieszkaliśmy na takie duże miasto, no wiadomo, że my wiemy, co się dzieje poza Iranem, wiadomo, bo my kupimy V P N i mamy dostęp do internetu normalnie jak wy. Ale ludzi to, które nie im stać na takie rzeczy, nie mają satellite, nie mają taki V P N, nie wiedzą, co się dzieje, więc to jest to, że czasami nie chcę dać procent, bo ja nie jestem ekspert teraz do Ile procent ludzi mają, ile procent ludzi nie mają dostęp, no nie wiem, szczerze to nie jestem ekspert i nie wiem, ale gdzieś to jest taka manipulacja według mnie. To jest taka manipulacja, forma manipulacja, kiedy wszyscy nie mają dostęp i to, które ludzi, i teraz dużo ludzi mają problemy z względem finansów w Iranie, czyli czasami może być tak, że dla nich będzie trudno kupić V P N albo satellite, bo to są nie są, nie są takie tanie rzecz dla wszyscy, więc do tego może być ewentualnie problem. Więc to według mnie jest bardzo smutny fakt, bardzo, bo czemu ludzi mają tak, nie wiem, to jest nie fair według mnie, ale no, jest co jest. Ja jestem tylko tu, żebym mógł poinformować, że czasami są takie sytuacjami, które my na codzienności o tym nawet nie wracamy uwagę, bo po co, nie? I my mamy normalny dostęp do internetu, mamy do, normalny dostęp do zobaczyć, co się dzieje w ten świat i, i tyle. Ale są takie miejsca na tym świecie, słuchajcie, nawet nie mają dostępu. Są gorzej nawet w krajach niż Iran, kiedy dużo ludzi nie mają dostępu do nawet podstawowych rzeczy. Gdzieś też dostałam komentarz, że czy prawda, Iran y, ma problem teraz z wodą, też jest prawda w Teheranie i jest to duży problem, bo ostatnie kilku lat my mamy bardzo, bardzo mniej e, deszcz i śnieg i jest bardzo duży problem temat na temat wody ogólnie w Iranie, zwłaszcza w Teheranie. I no, w końcu powiedziałam trzy rzeczy, które totalnie nie mają sensu w Iranie. Piszcie w komentarzu, co myślicie, co sądzicie, co dla Was było e, zaskakujące. Ciekawy jestem. Oczywiście, jak chcecie więcej informacji na takie rzeczy, da się to czytać e, w internecie, zwłaszcza na temat alkohol i internet. E, też na temat telewizji, wydaje mi się, że jest dużo, dużo, dużo informacji napisane. Ja tylko powiedziałam rzeczy, bo nie chciałam dać e, takie konkretne, wiecie, daty, jakie są kary i tak dalej. Są dużo rzeczy do tego. Ja nie jestem ekspertem i e, nie jestem w stanie powiedzieć wszystko, bo codziennie czasami zmieniają też zasady teraz w Iranie, więc tak nie jest, że to trzymają. Czasami jest różne rzeczy się zmienia, więc jak na bieżąco chcecie czytać i zobaczyć, co tam się dzieje, zawsze wa- warto jest to sprawdzić i czytać też. Więc dziękuję, że byliście razem. Piszcie w komentarzu, czytam wasze komentarze, jak macie pytanie, co jest dla was ciekawe i jestem, czytam. Dziękuję, uciekam teraz. Mua! Buziaczki dla was, cześć i pa pa!